Gdy mówimy o szlifowaniu drewna, na skuteczne szlifowanie składa się kilka elementów. Po pierwsze musimy uwzględnić rodzaj materiału, który chcemy wyszlifować. Drewno może być drewnem żywym, takim jak tutaj, czyli jeszcze nieoheblowanym, które chcielibyśmy wygładzić. Może to być drewno malowane, impregnowane, drewno, które już uprzednio było wyszlifowane i teraz na przykład chcemy je odnowić i wyszlifować na nowo i pomalować na nowo. Ewentualnie drewno typu blaty, drewno twarde, na których pojawiło się na przykład pojawiła się plama, zacieki i chcemy tych plam się pozbyć. Do każdego rodzaju prac służy odpowiednia szlifierka. Tak więc odpowiedni dobór narzędzia to jedno. Druga rzecz to odpowiedni dobór gradacji papieru. Mamy różne papiery na rynku. Jedne są grubsze, czyli bardziej zgrubne, agresywne, drugie z ziarnem drobniejszym, bardziej do szlifowania wykończeniowego. Im większa cyfra w nazwie papieru, tym drobniejsze ziarno. Tutaj mamy na przykład papier o ziarnistości 24, czyli jest to bardzo gruby, bardzo agresywny rodzaj papieru. Na szlifierce założony mam papier o ziarnie 40. Widzimy na pierwszy rzut oka, że to ziarno jest odrobinę drobniejsze. Jeżeli mówimy o szlifowaniu wykończeniowym, jednym z najpopularniejszych papierów jest papier o gradacji 120. On już daje nam na tyle dobry efekt szlifowania, że często po nim możemy nakładać farbę. Najlepszym rozwiązaniem przy szlifowaniu drewna takiego jak mamy tutaj, czyli drewna nieoheblowanego, są szlifierki taśmowe. Szlifierki taśmowe w porównaniu ze szlifierkami oscylacyjnymi i mimośrodowymi mają zdecydowanie największą prędkość obróbki powierzchni. Taśma, która się obraca, bardzo szybko zbiera materiał, bardzo szybko go szlifuje. Natomiast są to urządzenia typowo do szlifowania zgrubnego, czyli raczej używamy tu papierów rzędu 40, 60, 80, maksymalnie 100, chociaż na rynku znajdziecie też gradację papierów znacznie, znacznie drobniejsze. Tutaj mam założoną 40, tak więc szlifujemy.
Jak widzicie, deska została oszlifowana bardzo szybko. Trzeba też włożyć w to sporo siły. Dużą zaletą tych szlifierek, szlifierki, której w tej chwili używam, jest bardzo dobre zbieranie pyłu bezpośrednio do pojemnika. Jak widzicie, przy dużej ilości obrabianego materiału pyłu jest stosunkowo niewiele, a nie używamy żadnego odkurzacza. Jest tu tylko pojemnik na pył. Z istotnych elementów ta szlifierka ma jeszcze automatyczne centrowanie taśmy. Przy wymianie taśma nigdy nie będzie założona idealnie prosto. Ja tu specjalnie założyłem ją dość mocno przekrzywioną, natomiast po włączeniu urządzenia taśma trafia na swoje miejsce. W wielu szlifierkach na rynku macie tutaj takie pokrętło z boku. No i w trakcie pracy trzeba tym pokrętłem papier ustawić idealnie równo. Tutaj raz na naprawdę długi czas wystarczy doprecyzować to centrowanie śrubką i papier sam będzie trafiał na miejsce. Drugi rodzaj szlifierek, które możecie znaleźć na rynku, to szlifierki oscylacyjne. Z reguły są to szlifierki o kształcie prostokątnym, które po włączeniu oscylują na boki. Tymi szlifierkami wykonujemy raczej prace już precyzyjne, czyli prace wykończeniowe. Oczywiście również mogę tu założyć gradację papieru 40, natomiast to urządzenie nie będzie tak wydajne. Raczej mówimy tu o szlifowaniu wykończeniowym, czyli papierem właśnie setką, 120, 150, ewentualnie o matowieniu papieru, lakierów przed ich kolejnym nałożeniem.
Mam tu założony papier o gradacji 120, tak więc praca nie idzie bardzo szybko, natomiast powierzchnia, która jest wyszlifowana, jest już szlifowana praktycznie idealnie gładko, tak więc można powiedzieć, że po wyszlifowaniu do końca będzie gotowa do ponownego malowania. Szlifierka, którą tu mam, ma kilka charakterystycznych rzeczy. Również ma pojemnik na pył, więc zbiera ten pył od razu. Ma możliwość mocowania papieru albo na rzep, albo na zatrzask, czyli papier mogę zamocować tutaj. I przede wszystkim ta szlifierka jest wyposażona w system tłumiący drgania. W trakcie pracy zwróćcie uwagę, że element, za który trzymam, jest odseparowany od części roboczej, dzięki czemu drgania nie są przenoszone na ręce i szczególnie przy dużej ilości pracy, przy długiej pracy te drgania nie są odczuwalne, co przekłada się na zdrowie. Trzecim rodzajem szlifierek są szlifierki mimośrodowe. Ruch mimośrodowy jest to połączenie ruchu oscylacyjnego z ruchem obrotowym. Te szlifierki łączą w sobie poniekąd szybkość szlifierek taśmowych i dokładność szlifierek szlifierek oscylacyjnych. Oczywiście w zależności od tego, jaki papier założymy, uzyskujemy odpowiedni efekt szlifowania, ale również te szlifierki są głównie stosowane przy szlifowaniu wykończeniowym. W porównaniu ze szlifierkami oscylacyjnymi są szybsze, natomiast szlifierki oscylacyjne mają jeden duży plus. Tak jak widzieliście przed chwilą, byłem w stanie szlifować nimi gdzieś blisko krawędzi. Ewentualnie jestem w stanie dojechać nimi do narożników. Szlifierką mimośrodową, z racji tego, że jest okrągła, nie jestem w stanie wejść w trudno dostępne miejsca. Mam tutaj zaciek na moim ładnym blacie, chcę go usunąć. Papier również o gradacji 120. Zaciek zniknął. Jeżeli chodzi o samo narzędzie, podobnie system antywstrząsowy, antywibracyjny i system, który zbiera pył do pojemnika. Wykorzystamy jeszcze tą szlifierkę na farbie, żebyście zobaczyli różnicę w prędkości pracy.
Jak widzicie, materiał jest zbierany zdecydowanie szybciej niż w szlifierkach oscylacyjnych. Ostatnią szlifierką, którą chcę Wam pokazać, jest również szlifierka oscylacyjna, natomiast szlifierka uniwersalna. Są dostępne na rynku szlifierki, które mają wymienne stopy. Do tej możecie założyć albo stopę prostokątną, albo stopę kwadratową, która pozwala Wam łatwiej dojechać do krawędzi, ewentualnie stopę typu tak zwane żelazko, która rogiem pozwala dojść w trudno dostępne miejsca.